Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam was w mojej oazie, a dziś kontynuujemy Gothica Mroczne Tajemnice. Zobaczmy, co my tam mamy, bo zacząłem zabijać, ale chcę wam to pokazać, że jest, znajduje się coś takiego, nie wiem co to jest, bo atakują nas od razu. Chodź, chodź. Nie rzuca nam tutaj czarami. No dobra, możesz być. O, idzie. Zobaczmy teraz. I też, aha, musimy popracować nad siłą, bo no nie wszystkich zabijamy na raz, nie? Tu wam pokażę na szybko, kto tutaj jest i czy w ogóle są jakieś przy nich misje? Chyba nie. Albo chyba, że wybierzemy ścieżkę Beliara, to może być coś z tym związane. O ty dziadu. Prawie nas zabił, widzieliście to? Też wcześniej wybiłem tutaj, podeszłem, myślałem, że po prostu yy, popatrzę, co tu mają, co tu się znajduje i w tyle. I po prostu skończymy tutaj yy, bycie tutaj i przeniesienie się. Serio? Ha, widzieliście to? Zaciął się i czekał, aż sobie pozbieramy, nie? Dobry ziomek. Podoba nam się on. No i dobra, i tak wychodzi na to. E, dodatkowo zbieramy sobie to wszystko. Dodatkowo później się przeniesiemy po prostu, ale pozbieramy tu wszystko. Mamy piąty rozdział. No myślę, że nic tutaj nie będziemy robić. Może nas nikt... A, wypijemy, bo to nigdy nie wiadomo, gdzie czyha zło. I wtedy będziemy sobie kontynuować dalej naszą przygodę. Przygodę, bo będzie dużo się działo na pewno. Już mamy piąty rozdział, także jesteśmy bardzo blisko. Na razie się nic nie udało zrobić to, żeby nie wyłączało, ale zobaczymy. Już jest blisko wszystkiego. Nie ma tu nic, jakieś dostawy w ogóle tu przyjeżdżały. Mniejsza o to. Czy jest coś tutaj jeszcze do zebrania? Wino. Możemy to zebrać. Oczywiście, że zbierzemy. Skórzany mieszek i bimber. No dobra, na razie tu tyle. Chyba. Niby jest tam jakieś wejście do góry. No dobra, sobie teraz przelecę się. Yy, myślę, że nie da się. Coś się nie da. Przenieśmy się od razu już do yy, kolonii karnej.
No i okej. Jesteśmy tu już u pradawnych. Teraz powiemy mu co i jak.
Ten ult już na ciebie czeka. Cieszę się, że znowu cię widzę.
Ha. Spoczko. O, kostucha tutaj. Żeby z tobą porozmawiać.
Znalazłem dziecię Innosa.
Ocaliłem waszą tajemnicę.
Uratowałeś nasze brzemię. Uratowałeś też nasz honor.
A to dla nas największy.
A to dla mnie znaczy więcej niż życie. Nie mam nic, czym mógłbym odwdzięczyć się za ten czyn.
Największy życzenia.
Mam tylko zbroję po poległych towarzyszach.
No właśnie, i co teraz?
Niech chociaż ten pancerz pomoże ci.
To dawaj ją.
To dla mnie zaszczyt. Co teraz uczynisz?
Dzięki. No właśnie.
W moim sercu nie ma już miejsca. Będę dalej walczył ze złem.
Aha.
Chociaż tak mogę uczcić pamięć poległych towarzyszy. Bywaj, mój uczniu, i nigdy nie zapominaj o tym, kim się oby Feniks czuwał nad tobą.
Mhm. I co cię tu...
Pamiętaj jednak, by nigdy nie podążać tą samą ścieżką.
Uuu, dobra.
Co powiedziałeś?
Co ty gadasz? Możesz nas nauczyć?
Może Mogę...
Dawaj tu siłę o dziesięć weźmiemy sobie na razie. I tak zostanie.
Jesteś trochę już...
I więcej na razie nic. Na razie nic więcej, bo mamy już dwieście trzydzieści siedem. Na tym etapie zostaniemy. Chodźmy teraz do... W ogóle dostaliśmy zbroję. Zobaczmy, co tu jest. Rycerza, paladyna, rycerza, premia. Aha, nie możesz mieć hełmu razem ze zbroją. Dobrze. I teraz mamy dwieście czterdzieści siedem. No i pięknie. Mamy kozacką zbroję teraz. Spoko. Ciekawe, komu ją wzięli. Siema. Ocaliłem waszą
Pokonałem zło.
Twoja wiara dodała ci sił.
tajemnicę.
To był mój obowiązek i powinność.
Haha.
Bywaj więc, wybrańcze.
Co cię tu spotkało?
Oby ci
O, gdzie on stoi? To już chyba będą wszystkie tutaj misje u niego.
Wróciłeś, wybrańcze. Nie wydajesz zwłoki swej duszy, a jednak zdołałeś przeciwstawić się złu.
Uuu. Dokładnie. Daliśmy mu radę.
Sprzeciwiłeś się woli Urizgiela. Ale czy masz dowód swego?
Oto głowa Urizgiela, mrocznego arcymaga.
No właśnie. Trzymajcie.
Uwolniłeś Urizgiela mrocznego.
Ja myślałem, że Uriziela jak zabijemy, to będzie miecz.
Niech spłynie na ciebie łaska Innosa.
Uriziela u niego, nie? Nie w tym. Uuu, śniącego.
Jednak to jeszcze nie koniec twojej walki.
Ale to zrobił.
Musisz wrócić do siedziby Uriziela i uwolnić naszą tajemnicę.
No uwolniliśmy.
Spiesz się. Odnalazłeś naszą tajemnicę.
No właśnie. Przekierowało nas tam, nie?
Ocaliłeś świat przed pajączą siecią Beliara.
Tak, odnalazłem syna Innosa.
No właśnie.
Jest bezpieczny pod opieką Awatara, swego ojca.
Wiem to.
Ha, ha.
Zaprawdę dokonałeś. Nasza misja skończona.
Jak to skończono? Chcecie tak po prostu...
No właśnie. No właśnie.
Musimy. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Jak to nic?
No właśnie.
Pustkę, śmierć i bolesne wspomnienia.
I tak sobie normalnie wyjdziecie?
Nie mówię tylko o świątyni. Zło wciąż czai się w cieniu naszych słabości. Jeżeli odejdziecie stąd, to poświęcenie paladynów, którzy walczyli w obronie tej wiary, pójdzie na marne.
No właśnie. Pójdzie na mordę.
A ja? Ja także uwierzyłem w waszą sprawę.
No właśnie, i co?
Zabiłem Uriziela i uratowałem waszą tajemnicę. Czy to też jest nieważne?
Dziwny z ciebie człowiek. Innos dokonał słusznego wyboru.
Ho, ho.
Masz rację, wybrańcze. Przez tą izolację stałem się zbyt arogancki i egoistyczny.
No właśnie, chcesz tak po prostu odejść?
W końcu zrozumiałeś. Na świecie aż roi się od zła i nienawiści, a obrońców sprawiedliwości jest coraz mniej.
Mordą? Hm. Trochę też jest inne światło, może mnie tak inaczej widać, ponieważ jest jeszcze jasno na polu.
Możecie choć trochę uzdrowić ten świat z jadu Beliara.
Jest, udało się, że
Musicie pozostać.
Masz rację.
dzieciaki śpią i jest ok.
Na pamięć tych wszystkich, którzy polegli w służbie Innosa, przysięgam, że nie spocznie do ogień naszego Pana nie strawi plugastwa Beliara.
No właśnie. Więc albo może będzie trochę tak dziwnie wyglądać, ale nie jest źle. Światło jest ok.
Niech Innos rozsie...
A ty, wielki mistrzu, nigdy nie porzucaj wiary w zwykłych śmiertelników.
Dzięki. No właśnie. Ale mu powiedział teraz. Koniec. Kenwoodzie koniec. To już mamy wszystko. Co to jest poszukiwanie skarbu? Aha, dobra, wiemy wszystko. Znajomy. Mhm. Dobra. Dobra. Co to jest? Aha. Dobra. Teraz zrobimy tak, że udajmy się do nowego obozu. I będzie spoko.
Obyś
No i okej, jesteśmy tutaj. A zastanawiacie się pewnie tutaj, po co tutaj jesteśmy i dlaczego. No już zaraz wyjaśnię, tylko prześpijmy się może do rana. Orik. Mordo, co ty tutaj robisz? Prześpimy się, ponieważ sen nie przyniósł nam ukojenia.
Prześpimy się, e, ponieważ właśnie pójdziemy sobie do wilczka i jemu damy tutaj pancerze, które i tak nie wykorzystamy tej zbroi, bo mamy kozacką zbroję.
I mu... No... Jak udało mi... Czy to znaczy?
I jest.
Dokładnie. Dzięki. Nie ma o...
Dzięki. Fajnie. Dobra. Kozak broń. Hmm. Mamy dziesięć punktów. I jak na razie mamy tak. Dobra. No to teraz tak. Zróbmy tak, że zrobimy sobie teleport do do Xardasa. Zobaczymy, co on tu nam powie dalej, bo mamy Ulu-Mulu. Tak jest, to Ulu-Mulu, którym myślicie. Mhm. E, coś tu było. Szczotka? What the fuck? Po co ta szczotka komu potrzebna do życia? Dobra, idziemy do góry i zobaczymy, co i jak w tym wychodzi. Co on nam powie w ogóle. I chyba sobie tak na koniec porobimy wszystkie zadanka.
Witaj.
No właśnie.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie.
No właśnie. I co ci powiedział?
Czego się dowiedziałem?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniące.
No właśnie.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, Śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając...
No właśnie. Mhm. Dokładnie. On chyba to wszystko wie.
Doskonale, dos...
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Mhm.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów.
Który co?
Udaj się do podziemnej świątyni.
No właśnie.
Tam znajdziesz jedyny sposób.
Nic nie rozumie.
Poprosiłeś mnie o pomoc,
No właśnie.
Tak, a...
więc idź.
Ale idź, idź.
Zmarnowano.
Dobra. Idź, idź. No dobra. No to co? Porobimy sobie inne zadanka, jak myślicie? Czy y, nie będziemy problem? No, no. Mhm. Czy jak tu? Mm. Zobaczmy, co się w ogóle u nas dzieje. Dobra. Jesteśmy tutaj, ale tutaj chyba się nic dużo nie dzieje. Kopalnia się może zawaliła, ale Ale już chyba nic się nie przejmują tym. Ha! Wspaniale. Leją się tu.
Zwycięzca bez dwóch zdań.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
Witaj.
Co się tu stało? Nikt nic nie mówi. Wyrąbane stoją jak, jak stali.
Biedny głupcze, nawet nie masz przy sobie rudy.
Ale mu powiedział. I wierzba.
Witaj.
Cześć. Nie masz nic dla nas do powiedzenia. Dobra. Robimy tak. Polubmy sobie te tutaj zadania, które... Drogę do świątyni. Nie. Dobra, no to tego znajdziemy, bo my rozwiązali.
To nie mój problem.
Eee, poszukiwacz skarbu. Okej. Nieznajomy. Mhm. Romanina. Miał poradnik, także. Eee, ciekawie. Siekacza to jeszcze poczeka. Kowal. Potrzebuje. Mściwą stal. Dobra. Alchemik jeszcze. Zobaczmy, co tam u alchemika. I sobie yy, tą księgę znajdziemy na szybko. Już nie będę pokazywał, bo będzie poradnik, więc tam możecie się udać i zobaczyć, gdzie on się znajduje. Więc lecimy do yy, alchemika. Zobaczmy. Dobra, jesteśmy tutaj przy alchemiku. Gdzie on? W domu? Myślicie? A, zgrywam się. Podobno jest uwięziony u orków, ale nie da się nic w ogóle tutaj zrobić. Dobra, czyli go nie ma faktycznie. Nie, ktoś tu jest. O co tu chodzi? Kim ty jesteś? To ty?
Witaj.
Słychać coś ciekawego?
No właśnie.
W końcu mogę odpocząć.
Dzięki, ale nie wiedzieliśmy, że ty tutaj sobie oglądasz. Fajnie, fajnie, ciekawie, interesująco się robi. No i dobra. E, mamy tą mściwą stal faktycznie. E, to nawet, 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 nawet na dwie? Czy tutaj w grze są dwie mściwe stale? Nie wiem, o co chodzi. Dobra. A okazało się, że nawet nie wiedziałem, że mam. A było tak, że była schowana w tym.
W obozie w kopalni. Klucz dostaliśmy tam, gdzie walczą, czyli w magazynie. A teraz lećmy sobie więc do nowego obozu i to zrobimy. No i okej, jesteśmy tutaj. Oddajmy mu to. Fajnie teraz będzie.
Oto mściwa starość.
No właśnie.
O cholera. Dowiodłeś, że bardzo zależy ci na nauce kobiet.
No właśnie, dzięki.
Kiedy rozpoczniemy
Dokładnie.
Kiedy tylko zechcę. Dobra.
Zaczynajmy lekcję. Nauka kowalstwa. Nie mów, że dwadzieścia.
Nie mam wróć.
Fa. Niestety dwadzieścia. Dobra, to jest na razie mniejsza o to. Idziemy poszukać teraz księgi. Znaczy księgi. Chromanina zrobimy to, a pamiętajcie, że poradnik był i zobaczymy na ostatniej księdze co nowego, bo chyba w tym jedynce nie było, że wyskakiwało zadanie. No i jesteśmy tutaj przed e, starym obozem, ale idziemy sobie na terytorium orków. To w następnym odcineczku. Oczywiście, że tak. Jednak y, z tym chromaninem, księgami jest inaczej w Mrocznych Tajemnicach. Podobno jest czwarta, tak? Czwarta część e, na wieży. Na, na wieży u Gomeza, więc y, to poczekamy, aż będziemy w środku. Więc resztę tajemnic później sobie odkryjemy, a teraz trzymajcie się, na razie.